Murowana Goślina to gmina przyjazna rowerzystom. Świadczy o tym ilość ścieżek rowerowych po Puszczy Zielonce, jak również ilość organizowanych imprez dla cyklistów. Jednak Murowana Goślina to również gmina przyjazna biegaczom, a świadczy o tym coroczny bieg weteranów.
Murowana Goślina po raz 32 gości biegaczy weteranów. Można powiedzieć, że padł rekord frekwencji, ponieważ wystartowało około 390 zawodników. Prawdopodobnie 385 ukończy ten bieg.
Półmaraton weteranów w Murowanej Goślinie to również 17. Mistrzostwa Polski, których trasa w tym roku została nieco zmieniona.
Co jakiś czas musimy robić atest trasy i w tym roku właśnie nastąpił ten moment. Z uwagi na to, że w przyszłych latach będzie rewitalizacja centrum miasta, tak zrobiliśmy trasę, aby zaczynała się na ulicy Poznańskiej, abyśmy nie musieli w przyszłym roku również robić takiego atestu. I trasa jest właściwie nowa, a można powiedzieć stara, bo przed laty właśnie też bieg tamtędy prowadził.
Tradycyjnie od wczesnych godzin rannych uczestnicy maratonu meldowali się w szkole podstawowej, by dopełnić formalności związanych z biegiem oraz przygotować się do zmagań. Tegoroczny start zaplanowany był na godzinę 10, jednak o godzinie 9 na trasę wyruszył burmistrz miasta i gminy pan Tomasz Łęcki.
Burmistrz jest także mężem i ojcem. Kompromis z rodziną. Mamy o 12 uroczystość rodzinną, więc żeby przebiec cały półmaraton, wystartowałem godzinę wcześniej.
Jak zwykle na goślińskim biegu weteranów nie mogło zabraknąć orkiestry dętej, która przyprowadziła zawodników na start biegu, by punktualnie o godzinie 10 rozpocząć zmagania pod czujnym okiem Wojciecha Krzysztonia, przewodniczącego Społecznego Komitetu Organizacyjnego.
3, 2, 1, start! Życzymy Wam szerokiej trasy. Jako numer 1 więcej, szerzej wiadomości na temat niespodzianki.
Start naszego biegu odbył się na ulicy Poznańskiej, następnie Wojska Polskiego, most, ulica Gnieźnieńska, Rakownia i w kierunku Kamińska, tam nawrót i druga pętla tutaj z powrotem do ulicy Poznańskiej.
Tegoroczna pogoda na trasie biegu była idealna, nie brakowało punktów odżywczych, które gasiły pragnienie zawodnikom. Po godzinie i niespełna 15 minutach na mecie zameldował się pierwszy zawodnik, pan Marek Wasilewski, który po raz trzeci z rzędu zwyciężył półmaraton w Murowanej Goślinie.
Bardzo dobre miejsce, cieszę się, że to trzeci raz i że się udało. No. To są zawsze Mistrzostwa Polski weteranów, ale no, zawsze Mistrzostwa Polski.
Pierwszą z pań, która ukończyła bieg, była pani Małgorzata Sobańska, rekordzistka Polski w maratonie, która nie ukrywa zadowolenia z faktu, że bieganie w Polsce cieszy się coraz większą popularnością.
Teraz ruszył boom na bieganie, coraz więcej ludzi biega, co roku widzę coraz więcej na trasach biegowych biegaczy, a zwłaszcza dużo, dużo pań się przyłącza do biegania, co mnie bardzo cieszy. Także i imprezy biegowe się też bardzo rozwijają i również tutaj ta impreza też oczywiście zwiększa swoją liczbę uczestników.
Na zawodników biegających na metę czekali kibice oraz najbliżsi, dla których często oczekiwanie to duże emocje.
Denerwuję się, żeby dobiegł, bo mąż już ma swój wiek, skończył 76 lat i celem jego jest, żeby biegać właśnie w tym roku we wszystkich półmaratonach. Radość, jak go widzę chociażby już na tym półmetku, a potem jak w ogóle dobiegnie.
Na trasie biegu owacje zbierał pan Wojciech Świętek z Poznania, który mimo kontuzji poradził sobie z trasą goślińskiego maratonu.
No niestety, no wczoraj miałem wypadek, musiała być interwencja chirurgiczna, ale no to palec, stwierdziłem, że może dzisiaj jednak warto pobiec. Może trochę na luzie, ale jednak biec, także no udało się.
W tym roku oprócz rekordu frekwencji wśród wszystkich zawodników padł rekord frekwencji wśród gośliniaków startujących w zawodach. Po ukończeniu biegu czekały pamiątkowe medale, koszulki oraz posiłek. Na koniec krótka zachęta, aby wystartować w kolejnym biegu Masters w Murowanej Goślinie.
W małym miasteczku bardzo życzliwa publiczność, tutaj organizacja jest super i z przyjemnością co rok tutaj od czasu, kiedy zostałem Mastersem, a Masters to przypominam od 35 roku życia, to z przyjemnością przyjeżdżam.
Bardzo świetna, naprawdę super, taki niesamowite, taki organizacja, to wszystkie starałem o porządek i dla wszystkich zawodników i wszystkie doskonałe, naprawdę świetne.
No, organizacja jak zawsze na najwyższym poziomie.
Że bardzo przyjemna impreza i bardzo miła atmosfera.
No myślę, że organizacja dobra. Cóż, no do przyszłego roku po prostu.
Przecież to tyle tylko trzeba twoja wiara teraz gra. Tu na rynku pod ratuszem w towarzystwie pięknych pań, tu kapela zajmania, piękną polkę ram ciam ciam. La la la, twoja wiara dla was gra. La la la, twoja wiara dla was gra. La la la, twoja wiara dla was gra. Kapela, radość dziecka, twoja wiara dla was gra.